Cześć kochani, witam się z Wami bardzo, bardzo serdecznie po raz kolejny dzisiaj na moim kanale. Cieszę się, że jesteście ze mną. Dzisiaj spontanicznie, dlatego że mam dla Was haul, haul z drogerii EZEBRA. A dlaczego spontanicznie? Dlatego, że ja czekałam na tą paczkę i wcale długo na nią nie czekałam, dlatego że tak naprawdę dostałam ją prędko, bardzo szybko, praktycznie na drugi dzień. Natomiast mój kurier przyjechał dzisiaj dość późno i właśnie przed chwilą ta paczka wpadła w moje ręce. E, tak jak mówiłam, jest już dość późno, ja dzisiaj naprawdę dużo rzeczy ogarniałam w ciągu dnia i jestem już taka, wiecie, po całym dniu. Ale stwierdziłam, że najlepiej takie rzeczy nagrywać na bieżąco, także włączyłam aparat, jestem tutaj z Wami i już Wam pokazuję i mówię co i jak. Widzicie już pewnie po tytule. Zapraszam Was dzisiaj na haul drogeryjny z internetowej drogerii EZEBRA. Myślę, że dużo z Was zna Ezebrę. Ja pamiętam jeszcze kilka lat wcześniej, kilka lat wstecz, jak robiłam w niej dość często moje zakupy. EZEBRA cały czas jest, cały czas działa, ma mnóstwo fajnego asortymentu, dodatkowo ma rewelacyjne ceny. Znajdziecie tam kosmetyki kolorowe, kosmetyki pielęgnacyjne, zapachy do domu, akcesoria i naprawdę powiem Wam, że przepadniecie. Ja jak siedziałam, yy, słuchajcie, yy, w ich sklepie internetowym, to powiem Wam szczerze, że przepadłam totalnie, przepadłam totalnie, yy, a dzisiaj chciałabym Wam pokazać takie moje perełki, takie moje must have, które używam już. Yy, będzie też kilka nowości, które używam od jakiegoś czasu, które też bardzo lubię yy, i zamówiłam je po raz kolejny. E, więc jeżeli macie ochotę zobaczyć taki filmik, zostawcie łapeczkę do góry, zostawcie swój komentarz, dajcie mi znać, czy znacie drogerię EZEBRA, jestem bardzo ciekawa i co najczęściej tam zamawiacie. Zapomniałam też dodać, że znajdziecie tam również perfumy, także naprawdę można tam przepaść, każdy znajdzie coś dla siebie. Moje zamówienie, słuchajcie, przyszło w kartoniku i było naprawdę bardzo dobrze zabezpieczone, możecie mi uwierzyć, słuchajcie, naprawdę było zabezpieczone, więc ja teraz usiadłam jakieś trzy minutki wcześniej przed filmem i to wszystko sobie po prostu odpakowałam z folii, także zabezpieczenie EZEBRA super, naprawdę super, nie musicie się martwić, że coś tam się stanie w podróży, bo to jest wszystko super zabezpieczone. I zaczniemy od produktów, które na mm, drogerii EZEBRA, w drogerii EZEBRA znajdziecie w naprawdę dobrych cenach. To są moje produkty, które jak wiecie używam cały czas, kocham, uwielbiam i nie zmienię na nic innego. I akurat tam znalazłam w bardzo dobrych cenach, a mowa tutaj o produktach Kerastase. Jak wiecie, używam tych produktów do włosów, nie zamienię na razie absolutnie na nic innego i znalazłam produkty Kerastase w bardzo dobrych cenach właśnie w drogerii EZEBRA. I tutaj mam, słuchajcie, Kąpiel wzmacniającą do włosów osłabionych i łamliwych. To jest yy, jedna kąpiel, jeden szampon z jednych moich ulubionych. Zakręciłam. Także to jest pierwsza rzecz. A mój numer jeden, w ogóle jeżeli chodzi o wszystkie produkty marki Kerastase, to jest, słuchajcie, ten przepięknie pachnie i to jest kąpiel do włosów tracących gęstość. On ma przepiękny zapach, on najbardziej mm, współgra z moimi włosami, także polecam Wam serdecznie, naprawdę dobre ceny. Zajrzyjcie, jeżeli chcecie przetestować sobie, wypróbować produkty do włosów Kerastase, zajrzyjcie na EZEBRA, bo tam naprawdę znajdziecie je w super cenie, także oczywiście nie mogłoby być inaczej. Zamówiłam swoje ukochane produkty, moje takie must have, które mam i uwielbiam. Produkt, który już jakiś czas temu używałam i który też polecam Wam przetestować, to jest nic innego jak pianka. Super pianka marki Nacomi, jest to pianka Marshmallow, zamyka pory i wygładza. Ja już miałam kiedyś tą piankę i ona sprawdzała się u mnie naprawdę świetnie, ma pompeczkę, fajnie oczyszcza buzię, no rzeczywiście buźkę fajnie wygładza, buzia jest po użyciu tej pianki naprawdę w takim fajnym e, stanie. Także to jest produkt must have, który u mnie się fajnie sprawdza. To jest moje drugie opakowanie i z czystym serduchem mogę Wam polecić. Także Nacomi e, Marshmallow, pianka oczyszczająca do twarzy. Jeżeli nie próbowałyście, to przetestujcie sobie, a jeżeli już próbowałyście, to dajcie znać, jak się u Was sprawdza i czy to też dla Was jest taki e, must have. Dobra, słuchajcie, teraz zrobimy sobie miszmasz, dlatego że mam dwie świece, bo tak jak Wam mówiłam, znajdziecie tam również świece, perfumy, akcesoria, dodatki. No ja nie byłabym sobą, naprawdę nie byłabym sobą, dlatego że od jakiegoś czasu marzyły mi się nowe zapachy od Yankee Candle. No i oczywiście ogromny asortyment, jeżeli chodzi o Yankee. Ja zdecydowałam się na Rainbow Cookie. Zobaczcie, to jest ta świeca od Yankee Medium. Chciałam coś takiego, wiecie, ciepłego, ciasteczkowego. No zapach, powiem Wam, to jest torpeda. Naprawdę torpeda. Aczkolwiek, słuchajcie, tutaj w nim trochę czuję cytrusów i świeżości. To nie jest taki ciężki, ciasteczkowy, waniliowy zapach. Troszkę tutaj czuję takiej świeżości, kwasowości. Także jeżeli szukacie też Yankee Candle w dobrej cenie, to polecam zajrzeć. I kolejna to jest Coconut Rice Cream. E, także zobaczcie, no po prostu, czy ja mam coś więcej mówić na temat tej świecy? Nie. Jest bardzo delikatna, wow, pachnie przepięknie. I też ma tutaj taką nutę damskich, świeżych perfum. Tak mi się przynajmniej wydaje. Także Yankee Candle to jest takie moje must have e, i tam też znajdziecie je, tak jak mówię, w super cenach. Mam też kilka nowości i na przykład taką pierwszą moją nowością e, jest marka e, Fluff. I tutaj mam akurat tonik do twarzy, on jest wegański, naturalny i powiem Wam tak, On jest z kwiatem kudzu. Dobrze, tonik do twarzy z kwiatem kudzu intensywnie nawilży Twoją skórę, pozwoli jej zachować młody wygląd na dłużej. Bardzo jestem ciekawa marki Flav, bo to jest u mnie nowość, zdecydowana nowość. E, także słuchajcie, dajcie mi znać, jeżeli używacie i co z tej marki również polecacie. Bo tak jak mówię, to jest produkt, którego ja kompletnie nie znam. Zachęcił mnie, nie będę ukrywać, swoją też e, po części szatą graficzną. Także tutaj mam e, tonik do twarzy, wegański, naturalny, nawilżający od marki Flav. I kolejna też taka nowość, produkt, którego ja zupełnie nie znam, to jest Raspberry and Almond, czyli nic innego jak mus do mycia twarzy z malinami i migdałami. Boże, zobaczcie, ja wącham oczywiście, wącham sobie opakowanie, zobaczcie, jak to fajnie wygląda. Taki mamy tutaj, taki mamy niebieski, niebieski, miętowy pojemniczek, zobaczcie. I on prezentuje się tak, taki fajny, słodki pojemniczek. Mm, dobra, mus do mycia twarzy. Mus to puszysta wersja żeli do mycia twarzy, dokładnie oczyści skórę po całym dniu dzięki delikatnym substancjom myjącym. No, jestem ciekawa, musu do mycia twarzy, moi drodzy, to ja nie miałam. I tak jak mówię, marki tej też jeszcze nigdy nie testowałam, także dajcie mi koniecznie znać, jeżeli znacie i używacie. Produkt, który miałam okazję już testować, to jest też taka perełka, takie must have. Ja o nim Wam nie mówiłam zbyt dużo, natomiast miałam, używałam. To jest Mokosz, brązujący balsam do ciała i twarzy, pomarańcza z cynamonem. Dlaczego Wam o nim nie mówiłam? Dlatego, że ja ten produkt stosowałam zimą. Moim zdaniem to jest taki fajny balsam brązujący właśnie na te takie miesiące jesienno-zimowe. Dodatkowo zapach pomarańczy, zapach cynamonu działa fajnie, rozgrzewająco, pobudza nasze zmysły, więc to jest produkt, który też w fajnej cenie dostaniecie w drogerii EZEBRA. Mokosz, polska marka, tak jak mówię, on nadaje taki fajny, brązujący kolor e, buźce i też e, możecie go nakładać oczywiście na ciało, bo jest to oczywiście balsam brązujący do twarzy i do ciała. E, balsam do ciała odżywczy, nawilżający, o orientalnym zapachu pomarańczy z cynamonem, w naturalny sposób nadaje skórze piękny odcień opalenizny. E, także używałam, jest fajny, fajnie się sprawdza, pomarańcza, cynamon, pobudza zmysły, super produkt właśnie, jeżeli chodzi o te miesiące właśnie e, jesienno-zimowe. Słuchajcie, mam mnóstwo próbek, szybciutko Wam je wszystkie pokażę. Mam tutaj na przykład do pielęgnacji ciała próbeczkę z Bielendy, mleczko kokosowe. Mam tutaj, moi drodzy, coś od Eveline. Mam tutaj również, e, słuchajcie, ojej, mnóstwo tych próbek. Mamy podkład od Eveline, mamy, słuchajcie, Econatur, masło nawilżające, śliwka, mango, jaśmin. Także mnóstwo próbek, Bielenda, Eveline, dużo, dużo dobroci. E, I tak, co my tutaj jeszcze mamy? A, i tu mam jeszcze, słuchajcie, tak, E, kultowy aloesowy żel, też będę chciała go zamówić przy najbliższej okazji, bo to jest po prostu e, istny sztosik. I tu mam jeszcze, słuchajcie, z Bielendy masło do ciała, mleczko brzoskwiniowe i coś takiego fajnego tutaj mam. I to jest, słuchajcie, Nacomi Scrub and Wash Sweet Blueberry. Proszę bardzo. Coś takiego, też od Nacomi, więc z chęcią sobie przetestuję. Ale, ale mam tu trzy produkty, słuchajcie. I tu jest takie moje must have, za którym bardzo, bardzo zatęskniłam. Nic innego jak, słuchajcie, korektor, kamuflaż, bardzo znany, e, oczywiście od marki Catrice. E, I jeżeli chodzi o ten trwały korektor, bo jest naprawdę trwały, no to ja już go miałam naprawdę z trzy razy i jak zobaczyłam, że jest na Ezebrze, no to stwierdziłam, bierę, bo potrzebuję raz na jakiś czas takiego fajnego krycia. Także słuchajcie, dajcie znać, czy znacie właśnie kamuflaż, który bardzo fajnie e, kamufluje niedoskonałości od marki Catrice, ale myślę, że nikomu nie trzeba go przedstawiać, bo jest to naprawdę produkt bardzo, bardzo znany. Fajne krycie daje pod oczami, jeżeli macie worki, jakieś zasinienia, naprawdę Catrice, kamuflaż, są jeszcze podkłady, fajnie sobie poradzi. I dwie ostatnie rzeczy, no jakże mogłoby być inaczej, to są produkty do ust. I słuchajcie, tutaj postawiłam na markę Golden Rose, ja zaraz sobie te produkty rozpakuję i Wam pokażę. Swego czasu bardzo często zamawiałam produkty od Golden Rose, e, teraz jakoś ostatnio przestałam i też byłam zdziwiona właśnie, że na Ezebrze te produkty od Golden Rose dostanę. I tutaj mam na przykład e, Lip Ink, matową pomadkę e, do ust z wegańską formułą. Delikatna, płynna pomadka, e, dodaje fajne krycie i fajny kolor mm, i ma ultramatowe wykończenie, słuchajcie. Jaki ja mam kolor? Kolorek zero siedem. Zobaczcie, ona naprawdę jest e, fajna, także zaraz Wam pokażę jej e, kolor. Zrobimy sobie tak zwane swatcha. I tutaj mam jeszcze Nude Look, e, Perfect Nude Look po prostu. Słuchajcie, ale jaki to jest numerek? zero jeden Coral Nude. Także ja sobie rozpakuję te dwa produkty i Wam pokażę po prostu, jak wyglądają. Dobra, już sobie otworzyłam, już sobie poradziłam, także słuchajcie, jedziemy z tą matową. Zobaczcie, ona wygląda tak. No, kolor powiem Wam konkretny. I już zrobimy sobie takiego swatcha tutaj. Ja Wam zostawię wszystkie linki na dole, także będziecie mogli sobie sprawdzić. No, kolor fajny. Ja czegoś takiego bardzo potrzebowałam właśnie, jeżeli chodzi o miesiące jesienne. No i macik fajny, lubię. E, też matowe produkty do ust. Piękne opakowanie w ogóle Golden Rose. No i tutaj mamy ten Perfect Matte Lipstick też. Zobaczcie, jakie piękne e, opakowanie, śliczne. I to jest Nude Look i to jest odcień, tak jak Wam mówiłam wcześniej, Coral Nude.
Wow, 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 piękny kolor, naprawdę piękny. Zobaczcie, jak one razem fajnie wyglądają. W ogóle przepiękne opakowanie. Jeżeli chodzi o produkty Golden Rose, ja już od wielu lat wiem, że są to świetne produkty do ust. Kiedyś kupowałam ich konturówki, pomadki, zawsze byłam zadowolona. Także zobaczcie, tu Wam zrobiłam swatche. Piękne kolory, piękne, szczególnie właśnie na jesień. Także kochani, to by było na tyle. Zostawiam Wam do wszystkich produktów linki na dole. Koniecznie zajrzyjcie do drogerii EZEBRA, bo naprawdę mają świetne bestsellery, super nowości, fajne ceny przede wszystkim i ogromną różnorodność. E, także zapraszam Was bardzo serdecznie. No i co? Pozdrawiam Was serdecznie. My widzimy się w kolejnych filmikach. E, przesyłam Wam mm, buziaczki. Do usłyszenia, do zobaczenia. Hej, pa!
You got two minutes of my time, and I don't really break too easy.